Beskidus to zwinna i elastyczna organizacja z ponad 30-letnią tradycją na rynku w branży transportowej i motoryzacyjnej. Zapewniamy kompleksową i najwyższą jakość usług w zakresie transport międzynarodowy na terenie Europy, serwis samochodów ciężarowych i osobowych Beskidus Alltrucks, okręgowa stacja kontroli pojazdów, BP stacja paliw. Dzięki integracji usług, doświadczeniu i znajomości branży możemy szybko i sprawnie reagować na potrzeby rynku oraz naszego klienta. Dbamy o partnerskie relacje biznesowe i wspólny rozwój. Stale doskonalimy swoje kompetencje. Wiemy i doceniamy, że nasi pracownicy to zgrany zespół i zarazem nasz największy kapitał, dzięki któremu jesteśmy w stanie zagwarantować usługi na najwyższym poziomie. Podążając za aktualnymi trendami, śmiało patrzymy w przyszłość, stawiając na ciągłe doskonalenie się i rozwój systemów IT wspomagających naszą codzienną pracę. Beskidus to firma, którą tworzą ludzie. Sukcesywnie realizując misję, jaką jest dostarczanie najwyższej jakości usług klientom, zostaliśmy wielokrotnie docenieni certyfikatami jakości i wyróżnieniami w rankingach. Poznaj nas bliżej na www.beskidus.eu.